Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale J K T T K Official. Tak, dalej nie wyprałam czapraków. Jej! Dzisiaj poruszę dla Was osiem ciekawostek, które znalazłam, które znalazłam z własnego doświadczenia, je znalazłam z własnego życia oraz oczywiście z książek. Jest to osiem ciekawostek, które raczej nie znajdziecie w internecie, wpisując w Google ciekawostki o koniach. Nie, nie. Tego to nie będzie. To są takie ciekawe, ciekawe. I pierwsza ciekawostka. Konie wymieniają zęby sieczne, czyli te pierwsze, siekacze, przepraszam, nie sieczne, siekacze, e, oraz przedtrzonowce. E, źrebaki rodzą się z zębami mlecznymi, w zasadzie te zęby mleczne im wyrastają, tak jak u dzieci ludzkich, e, i po jakimś czasie wypadają. E, wiem, że wiele osób się dziwi, że koniom wypadają zęby. Tak, koniom wypadają zęby. E, zęby trzonowe, czyli te najdalej w gębie, e, jak już rosną, to już rosną tak na stałe, nie są wymieniane. Dwójeczka, każdy krok galopu to jeden oddech konia. Jak to wygląda? Koń odpycha się tyłami, gdy jego ciężar ciała przenosi się bardziej na tył, to koń bierze wdech. Gdy opiera się na przednich nogach, to powietrze wydycha. To opiera się w sumie na zasadzie działania grawitacji. W momencie, gdy koń odpycha się tylnymi nogami, to jego ciało się podnosi jakby do góry, więc jego wszelkie wnętrzności, które mimo iż mają ograniczenie ruchowe, jednak pod wpływem grawitacji cofają się do tyłu, przez co ciągną za sobą przeponę i płuca jakby się rozszerzają, mimowolnie nawet. Eee, I wtedy koń po prostu bierze oddech, to powietrze jest zasysane. Gdy koń opiera się na przodach, jego wnętrzności również lecą do przodu, przez co naciskają na przeponę, przepona na płuca i w ten oto sposób powietrze jest wypychane wręcz z płuc i koń bierze wydech, bierze, daje wydech. Jest to takie dość logiczne w sumie, ale gdybym o tym nie przeczytała, to bym na to nie wpadła. Konie pełnej krwi angielskiej mają większą objętość krwi niż konie ciepłokrwiste, a konie ciepłokrwiste mają większą objętość niż konie zimnokrwiste. Czwóreczka! U koni jest możliwość wykonania cesarskiego cięcia, jednak jest to wykonywane tylko w takich szczególnych przypadkach. Koń, piąteczka! <laughs> Koń jest w stanie przeżyć bez jedzenia przez dwadzieścia pięć dni, a bez wody tylko sześć, czyli tak jak no i u ludzi, u każdego żywego stworzenia. Woda jest podstawą, bez wody przeżyjemy o wiele, o wiele krócej niż bez jedzenia. Co najgorsze, to badanie jest bardzo stare i nikt go do tej pory nie powtarza, przynajmniej mam nadzieję, że nikt celowo e, tego nie powtarza, chociaż pewnie znajdzie się taka patologia, która to powtarza. Tutaj było dla celów badawczych i niestety wykorzystywano do tego no żywe konie i po prostu je zagłodzono i odwodniono.
Trochę szkoda, nawet nie trochę. No, ale takie były czasy, tak się sprawdzały takie rzeczy. Szósteczka, istnieje coś takiego jak koprofagia u źrebiąt, przepraszam. Co to jest koprofagia? Jeżeli słyszycie w tle jakieś latanie po workach, to kot. Kot. I pies. Dziękuję bardzo za zabawę tutaj i mi przeszkadzanie. Co to jest koprofagia? Koprofagia to jest spożywanie kału e, i e, wiem, brzmi to totalnie obrzydliwie, ale to nie jest u źrebaków żaden fetysz, ani żadne z udziwnienie. To ma podłoże po prostu zdrowotne, można tak powiedzieć. I dlaczego źrebięta jedzą odchody? Jedzą je, ponieważ jedzą odchody matki, swojej matki. Zazwyczaj. Jeszcze się nie spotkałam nigdzie z tym, żeby źrebaki jadły swoje albo cudze. Nie, matki. Dlaczego? E, ponieważ wraz z odchodami matki e, są również w tych odchodach zawarte będzie masło maślane, e, część flory bakteryjnej matki. Źrebak, żeby uzupełnić swoją florę bakteryjną, żeby jakby wesprzeć swój układ pokarmowy, po prostu jedząc kał matki do swojego układu pokarmowego e, dorzuca e, nową pulę bakterii, jeżeli tak to można powiedzieć. Także obrzydliwe. Jak źrebak tak robi, to nie bijmy go, nie zabraniajmy mu. To jest coś normalnego. Nic nie, to nie jest coś, czym należy się martwić. Źrebak po prostu będzie zdrowszy. Siódemka. Konie mogą być obojniakami, czyli u konia może wystąpić e, zarówno, mogą wystąpić zarówno narządy męskie, rozrodcze, jak i żeńskie. E, o ile, o ile się nie mylę, to czytałam o takim przypadku, ja ten scenariusz robiłam dość dawno, więc e, mogę coś mylić, e, że była klacz, która była, e, bardzo się ogierzyła, e, była taka, wiecie, jak ogier e, do innych klaczy, nikt nie wiedział dlaczego, badali ją, badani, badali ją e, na wszelkie możliwe sposoby i dopiero po jakimś czasie odkryli, że wewnątrz siebie ma jądra. Także śmieszna. Ósemka. Ósemka to moje autorskie badanie, e, wykonane przez przypadek, ale wyciągnęłam z niego e, naprawdę dużo, dużo mucho wniosków e, i uważam, że bardzo warto jest się nimi podzielić. Otóż, zanim Wam powiem wynik badania i czego on odnosił, to Wam powiem, jak je zrobiłam. Wsiadłam na hucuła. Na hucuła, który nie boi się wody, który w tej wodzie stoi grzecznie. Weszłam z nim do zbiornika wodnego, na nim, bo nie chciało mi się moczyć nóg, niech koń sobie moczy nogi i brzuch. I poczekałam, aż on się załatwi do tej wody. I moi drodzy, wyniki są jednoznaczne. Końskie gówno jest lżejsze od wody.
Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Życzę Wam miłego dnia. Nie wiem, kiedy wrzucę ten odcinek, bo na pewno nie w środę, jak to jest planowo. E, trochę mi się rozwalił tydzień, przepraszam. E, życzę Wam miłego dnia. Zapraszam na Instagrama mojej marki, na stronę mojej marki, na Heiri. E, również na mojego Instagrama, na J K T T K Official. Wszystkie linki macie oczywiście w opisie. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Na koniec możecie mi powiedzieć o jakiejś ciekawostce, której nie słyszeliście w tym odcinku, ani w poprzednim. E, ja Wam się postaram go jakoś wrzucić do karty, o ile nie zapomnę. E, I może stworzymy odcinek z Waszych ciekawostek. E, bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie i no cóż, moi drodzy, na razie.